Nie wiem za cholerę jak to przejść. Latarką nie da się, tym się nie da. Pff. No, inaczej zrobię. Co to w ogóle jest? Artefaktu mamy mu przywalić. A Z J. Siarkę. Uch. Nic tu w ogóle nie widać. Nie wiadomo w ogóle co to jest. Kurczę, nie mam pojęcia jak to można przejść. Tu niby jest jakieś przejście. Właśnie, może wystarczy tam tymi skrzynkami tu zatarasować. Tymi skrzynkami. Są dość żaliwne skrzynki. Nie wiem, spróbuję. Może chociaż tyle. Dobra, już nie wyjdzie. Paskudztwo. Bleh. Fuj. Fuj, fuj, fuj. Coś tu mi się oczko pokazało. Ale na czym? A na tym. Co tu się stało? Są rączki dzieci. Zaczynam się bać tej gry coraz bardziej. A jeszcze przed nami requiem. Może uda mi się to przejść. W taki oto sposób. Spróbujemy.
Zapiszę. I oto pytanie. Czy tu o to chodziło? Tak, o to chodziło w tym. Coś wyskoczy. Jest, jest, jest. Światełko. O kurde. Się wyłącza. O kurde. O kurcze. Dobra, nawet nie chcę tam wychodzić. Na jego ciele widać ślady po, <clears throat> po ugryzieniach i pazurach. Aha.
Karty kodowe! Nie cierpię kart kodowych! Można wiedzieć, co stało się ze starymi dobrymi ryglami i kłódkami?
Nie ma, poszły. Pizdu. Aha. Światło, poproszę to światło. Dobrze. Nic mnie tu najwyżej nie spotkało, o tyle dobrze. Ale teraz muszę iść. <clears throat> Kartę, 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 myśl, kartę, kartę. Już wiem, gdzie kartę, kartę będzie trzeba aktywnić. Kawałeczek dalej.
No i co? Zamierzasz pozwolić jej gnić tam jeszcze kilka godzin, żeby naprawdę doceniła twoją pomoc? A może wypuścimy ją już teraz i wykorzystamy, póki jest osłabiona i bezbronna? Rozumiesz, co mam na myśli? Łapiesz? <laughs>
No co za gej. Hello. <laughs> Jeszcze mnie kurwa goni.
Och. Chociaż tyle dałem rady. Już myślałem, że będę musiał od nowa przechodzić. Już mnie strzepnie jednym strzałem. Ale dałem radę, dałem radę.
Na terenie stacji badawczej Schron wystąpiły problemy techniczne. Prosimy przygotować osobiste kapsułki z cyjankiem.
What the fuck? Chyba cię pogięło, laska. Dobra, nic tu nie ma. Kapsułki z Chyba cię pogięło. Kobito. Co to jest? Strasznie rozmazane. Chyba robione kalkulatorem. Jakiś w ogóle U F O? What the... I do kosza. <laughs> Nieudany eksperyment. O, coś tam jest. Wyrzuć to. A ty do kosza. Trzeba kosz postawić ładnie. Wypadło. Dobra. Zostawię to, bo jeszcze mnie pogryzie. O, tu coś jest. Apteczka. Aha. Za dużo tych apteczek gdzieś tutaj. Drugie teksty medyczne ma potem. Sraczek. Poziom walki widoczna jest cieniutka warstwa jakiejś dziwnej substancji. Lepiej tego nie dotykać.